Cześć, Damian, tuPozytywnie ze mną Zalewski, zwycięzca trzech statuetek Fryderyków. Powiedz, która z nich smakuje najlepiej?
No na pewno ten artysta roku jest taki, wiesz, no liczę na to, że mi nie odwali palma i jednak jutro rano sobie przypomnę, że to tylko zabawa taka i równie dobrze mógł wygrać kto inny i tak samo by na tą statuetkę zasłużył, jak nie bardziej. Natomiast na pewno no, smakuje najbardziej, bo najmniej się jej spodziewałem.
W ciągu gali właśnie wspomniałeś, że to Kaśka Sochacka właśnie powinna dostać też tą nagrodę w ramach Artysty Roku i niejednokrotnie wspominasz jej sukcesy. Chciałem się ciebie zapytać, czy może planujesz jakieś spokojniejsze rytmy z Kasią Sochacką w połączeniu z twoim mocniejszym brzmieniem?
No właśnie nie wiem, jakby to, wiesz, miało wyglądać, nie? Ja też potrafię, wiesz, śpiewać jakby w teorii przynajmniej. Mam nawet takie nagrania gdzieś tam domowe, jak śpiewam niskim głosem, cicho, powoli i się nie drę. No ale potem przychodzę do studia i coś się wydarza i wiesz, znowu robię to, co zwykle, więc nie widzę szans. Myślę, że ona by tego nie dźwignęła, w sensie, że zepsułbym klimat, nie? Ale kto wie, może ja dojrzeję, na przykład uspokoję się i rzeczywiście jakimś, wiesz, barytonem zamruczę coś nisko i wtedy Kaśka stwierdzi, że łe, ale super, może coś zaśpiewamy razem. Ale to, wiesz, pieśń przyszłości.
Mówią właśnie, że zmiana fryzury to zmiana twojego sposobu bycia. Czy na kolejną płytę spodziewamy się twojej innej fryzury, czy jednak nadal pozostaniemy z głowy?
Wiesz co, nie wiem, na razie myślę o piosenkach pojedynczych, o płycie jeszcze nie myślę. Myślę, że to jeszcze trzeba poczekać chwilę.
Dobra, dzięki wielkie, tuPozytywne.